W różnych kątach Europy żyją trole i cyklopy,
Piksy, niksy, czarownice, kto by je, kto by potrafił zliczyć?
A na wschodzie i zachodzie tu, tam,
W parku, w ogrodzie stoi pogrążony w smutku gipsowych,
tłum gipsowych krasnoludków.
Nieś nas, nieś, różowa chmuro, bo potrzebna jest mikstura, bo potrzeba pilnie leku, tłum krasnali z gipsu czeka.
Pikulik, myślisz, że nam te czeskie gnomy dadzą lustro tak normalnie, bez gadania?
Oświrek, wystarczy, że nie będą gadać tyle, co ty.
To te Hradczany o tam? Szkoda, babu Jago, że nic nie mówisz. Nie zgubiliśmy się?
Słuchaj, braciszku, jakbyś głowy nie zawracał, już dawno byśmy byli na miejscu.
Ale co to za miasto?
To Praga, stolica Czech.
Ale jak to Praga? Miały być jakieś Hradczany czy coś takiego. O Janki, jaki fajny zamek tam widać!
I to jest właśnie zamek na Hradczanach. Jesteśmy w Czechach.
A gdzie lądujemy?
No tam, gdzie ten żółty autobus. Zaraz walniemy!
Wow!
Oświrek, uważaj!
Nie pchaj się!
Zobacz, jaka fajna budka!
Pospieszcie się, jesteśmy spóźnieni.
Udało się.
Zaraz zamykamy.
Jeszcze chwileczkę. Dobrze, kochanieńki. Milena Cerberowa i dzieci z kółka chemicznego.
No.
Jedziemy aż z Budziejowic.
E, ale po szóstej zamykamy.
Szybciej, dzieci. Będziemy zwiedzać pracownię alchemiczną cesarza Rudolfa.
Jak tu pusto!
To był kompletnie zwariowany władca. Zamiast zapracować na złoto, próbował je wyczarować.
Hmm?
Ach.
Dlaczego ta różdżka wskazuje na komin? Lustro gnomów tam wpadło. Pokaż, co tam jest.
Nie wiem, strasznie czarno.
Ach.
O?
Nieźle, co?
Zamek niby królewski, a ten bałagan na stole to mogliby posprzątać.
Och.
Butelki to mogliby pochować.
To jest pracownia alchemiczna. Ty nie widzę żadnego lustra.
Mm. Ktoś idzie chodu!
W nogi!
Cisza! Honza, nie dotykaj eksponatów!
A kto jest na tym obrazie?
Ojej!
W tej pracowni cesarz Rudolf ten z portretu, zamiast rządzić krajem, marnował czas na poszukiwanie kamienia filozoficznego. Wiecie, co to kamień filozoficzny?
To taki kamień, który myśli przy pani?
<laughs> Bzdura!
O! Przy pani coś tam jest.
Kamień filozoficzny to coś takiego, co niby zmienia wszystko w złoto.
I taką oranżadę też, przy pani?
Odstaw to zaraz! A jak jeszcze raz czegoś dotkniesz albo coś przestawisz, to wracasz do autobusu.
Dobrze, przy pani.
<clears throat> A więc cesarz Rudolf...
Ale dziwne.
Jaszczurka? Paskudztwo.
To chyba tutejsze, przy pani.
Ochyda. No więc, wracając do cesarza Rudolfa, poddani mieli z nim urwanie głowy. Zamiast zdrowego rozsądku... Co? Znowu ta ohyda? Kto wie, jak to się wyłącza.
Może trzeba za nogę pociągnąć, przy pani.
Ten niebieski stworek to pilot do podnoszenia portretu?
Naprawdę wydziwiają z tą elektroniką.
O!
Mogli mi powiedzieć, że coś będą tutaj puszczać.
To jakieś lustro będzie, przy pani.
Co to? O, coś się rusza w tym lustrze.
Dawno, dawno temu swoją pracownię na Hradczańskim zamku miały gnomy. Cesarz Rudolf bardzo chciał poznać ich sekrety. Jednemu z gnomów obiecał za tę tajemnicę ogromny majątek. Gnom wykradł kolegom przepis na cudowne lustro, które pokazywało przyszłość. Ale przestraszył się srogiego władcy i niechcący oblał się czarodziejską miksturą. Zrobił się malutki jak krasnoludek. Cesarz Rudolf zamiast obiecanych skarbów dał mu posadę zegarowej kukułki. Lustro gnomów zaginęło i nikt nie wie, gdzie się podziało.
Przy pani! Ale coś tam w rulonie się rusza.
Bzdury. Na pewno nic tam nie ma.
A ten pilot jest tam, na zasłonie przy pani.
O matko.
O, wkręca go!
A! Dosyć tego! Wynocha!
A co to? Ech, z zabawkami rzucają. Ech,
Żarty sobie robisz? Dość!
Prze pani, czy to było czarodziejskie lustro gnomów?
A co? Chcesz się dowiedzieć, co cię czeka w przyszłości?
Ale to nie ja, to krasnoludek, jest za słojem.
Ja ci powiem, co cię czeka. Napiszesz mi na jutro wypracowanie z pokazu, ze wszystkimi szczegółami. Jak w nim znajdę jakieś bzdury, wylatujesz z kółka i żaden krasnoludek ci nie pomoże.
Tylko nie wypracowanie.
A wy robicie rysunki.
Ołówek mi się złamał.
Rysunki?
Co to?
Szósta. Wychodzimy.
Hurra!
Chodu!
Idziemy na lody!
Ja wolę batona!
Barbarzyńcy!
Uuu, ale niegrzeczne.
Mm, ale...
Widziałeś? Ten gumowy stwór wyglądał zupełnie jak bazyliszek.
Daj spokój. Dobrze, że nas tu nie nakryli. A
Ojej!
No.
co to?
Aha.
O? Ty jesteś Honza, tak?
Jeju!
O!
Ech, dobrze, że już sobie poszli.
Oj, nie bój się. Jesteśmy krasnoludki. Ja jestem Oświrek, a to mój brat Pikulik.
Cześć.
Krasnoludki. A więc miałem rację. Co tu robicie?
Mamy misję. A ty?
Zostałem, żeby sobie jeszcze raz ten film puścić. Przez was muszę napisać wypracowanie.
O, o, o.
Potwór!
Nie bój się, to Babu Jaga.
Ratunku! Ojanki!
Co to się narobiło?
A co to?
Honza, uważaj!
Oj, łyżeczka!
Hmm? O, co tu się dzieje? Co to za łyżeczka? Hmm, ktoś zgubił? Zbroja!
Honza, możesz już wyjść.
Co ja teraz zrobię? Nikt nie uwierzy, że to niechcący.
Pradziadek mówił, żeby nigdy nie mieszać płynów w różnych kolorach.
E, pomoże nam Babu Jaga.
No właśnie. A?
Mm.
Łyżeczka? Strażnik zabrał.
No to jesteśmy załatwieni. Gnom udaje kukułkę, Honza krasnoludka, a łyżeczka nam przepadła.
Usy do góry, chłopaki, małe jest piękne. Poradzimy sobie z tym.
A czego tu szukacie?
Lustra gnomów. Musimy uratować Skierkę i Zagiewkę.
Bazyliszek zamienił ich w gipsowe figury, dlatego szukamy składników takiego eliksiru, degipsatora.
Degipsatora?
To ten gnom mówi?
Babu Jago, to przecież ten gnom od lustra.
Babu Jaga z Polski? Oglądałem sprawozdanie z kongresu w N R D. Byłaś fantastyczna.
Y, y, jak to?
Ano, w lustrze gnomów. Ale nie mogę wam go dać. Jest niezbędne do moich pokazów.
Jakich pokazów?
Niezły patent.
To wasza przyszłość. Lecicie w Alpy po łuskę Niksa.
Ja nie chcę w Alpy. Ja chcę do domu. Chcę znowu być duży.
Mm. Oj. Ale tego mało.
Kicha.
Nie, to probówka.
Ach jo, na to nie mam pomysłu.
Babu Jaga coś poradzi.
Genialny pomysł.
A?
A, a i, i, i udało się!
Udało się!
<laughs> Ach, Babu Jaga, ty to jesteś!
Tak, kochanieńki.
Ale szanowna pani, ja tam byłem. Jest pani pewna, że chłopiec został w pracowni?
Uwaga!
Oczywiście, kochanieńki, przecież go nie zgubiłam po drodze. Przecież to nie krasnoludek.
Tu jestem, przy pani!
Honza? Aleś mnie przestraszył. Co robiłeś pod stołem? Zgubiłeś coś? <laughs> Tak się cieszę, że cię znalazłam, że ci nawet to wypracowanie daruję.
Ahoj.
Ale przy pani, ja bardzo chętnie napiszę to wypracowanie.
Mm. No, bratku, nie udawaj zabawki. Drugi raz mnie nie nabierzesz. Stąd nie uciekniesz.
Teraz.
A?
Mamy lustro!
Mamy lustro gnomów! A ty nie chcesz się powiększyć?
<laughs>
Ne, lubię tę moję robotę. Ludzie są ciekawsi niż gnomy.
E, hopa!
E, a, w drogę!
Drogę!
Ale ruch! Hmm. Dobrze, że przynajmniej u nas nie ma korków.
Babu Jago, daj na to lustro gnomów.
Zobaczę, co będzie w następnym odcinku.
Pikulik, nie patrz tak. Żartowałem.